Tym bardziej, że to jest perełka o ekonomii społecznej, przedsiębiorczości społecznej. Tak krótko dla tych, którzy czegoś tam nie wiedzą albo rozumieją.
Najbliższym, jak i też podczas pracy. Oprócz tego staramy się też, aby nasi uczestnicy brali udział w różnych uroczystościach, które są organizowane na terenie miasta. Sami też organizujemy przeglądy, konkursy takie właśnie plastyczne, sportowe, bądź też uczestniczymy w ogólnopolskich i międzynarodowych konkursach, które są organizowane. Możemy się pochwalić wieloma sukcesami, nagrodami, które są bardzo dobrym odzwierciedleniem pracy terapeutycznej. Myślę, że ci uczestnicy, którzy są u nas od początku, a warsztat funkcjonuje dwadzieścia lat, w tym roku będzie dwudziestolecie, zmienili się w bardzo dużym stopniu. My widzimy ich przemiany, a rodzice tym bardziej, którzy nie, nie tylko widzą te przemiany, ale też no, są zadowoleni z tego, że są ich dzieci w naszej placówce. Dziękuję.
Nazywam się Małgorzata Dorochowicz, reprezentuję Spółdzielnię Socjalną Jedyneczka. Ja chciałabym Państwu przybliżyć y, taką małą spółdzielnię, która też na pewno jest przykładem tego, że taka organizacja może wpłynąć na rozwój lokalny, na naszą spo- społeczność. Spółdzielnia Socjalna Jedyneczka zajmuje się opieką dzienną nad dziećmi, szczególnie nad dziećmi tymi najmłodszymi, czyli w wieku żłobkowym. Od stycznia dwa tysiące czternastego roku prowadzimy żłobek. I właśnie to przedsięwzięcie stało się miejscem zatrudnienia dla naszych członków. No, oczywiście zanim ta działalność ruszyła, to właśnie członkowie musieli zapewnić sobie te stanowiska pracy. Spółdzielnia borykała się z problemami rejestracji takiej działalności, dostosowania się do obowiązujących przepisów, czyli spotykała problemy takie typowe, które spotyka przeciętny przedsiębiorca. Ale pytanie, czy było nam prościej ze względu na to, że byłyśmy spółdzielnią socjalną? No moim zdaniem raczej nie. Przeciwnie, były problemy, bo tak naprawdę każdy członek widział inny obraz działalności, tak? I wypracowanie jednego celu, wspólnych środków jego realizacji było trudne, wymagało pracy, zaangażowania, energii, ale w końcu powstał nasz żłobek. Widząc zapotrzebowanie wśród rodziców na tą formę opieki nad dziećmi, zaczęłyśmy zastanawiać się, jak rozwinąć nasze działanie. Pierwszym pomysłem było rozszerzenie właśnie grupy dzieci żłobkowych, co udało się już w tej chwili nam to osiągnąć. Kolejny pomysł to było uruchomienie na terenie miasta Suwałk funkcji dziennych opiekunów. Funkcja ta jest bardzo rzadko spotykana, nie prak-, mało praktykowana, ale w naszym przypadku przy tej grupie żłobkowej znalazło to zainteresowanie wśród rodziców i rzeczywiście w tej chwili rodzice korzystają z tej formy opieki nad dziećmi.
W tej chwili zastanawiamy się, co dalej. Mamy plany stworzenia oferty zajęć dodatkowych dla dzieci. Dla dzieci nie tylko tych, które uczęszczają do nas, do naszego żłobka, do naszego punktu dziennej opieki, ale także chcemy wyjść z tymi zajęciami na zewnątrz. Suwałk. Umożliwiła, umożliwiła znacznej liczbie rodziców, tak, powrót do pracy. Stworzyła kilka miejsc pracy. Może w tej chwili dodam, że no, zatrudniamy dziesięć osób, tak? Są formy różne zatrudnienia, ale um, już zatrudniamy dziesięć osób, tak? Podsumowując, czyli jesteśmy takim małym przedsiębiorstwem, które przyczynia się do rozwoju lokalnego. Dziękuję za uwagę.
Osób niepełnosprawnych. Z Funduszu Pracy między innymi można wspierać podmioty ekonomii społecznej, te, które tworzą się, czyli spółdzielnie socjalne, które mają powstać. Osoby bezrobotne mogą otrzymać na założenie spółdzielni czterokrotne przeciętne wynagrodzenie. Na dzień dzisiejszy jest to kwota piętnastu tysięcy złotych. Również w przypadku spółdzielni socjalnych istniejących już można rozszerzać działalność tych spółdzielni i jeżeli osoby bezrobotne chcą przystąpić do spółdzielni, mogą też otrzymać środki finansowe jako wkład do, do wejścia do spółdzielni. Ten wkład to kwota jedenastu, prawie dwunastu tysięcy złotych. Na dzień dzisiejszy, bo to jest kwota trzykrotnego przeciętnego wynagrodzenia. To jest ta forma wspierająca tworzenie spółdzielni socjalnych, a jeżeli te spółdzielnie już działają, istnieje możliwość refundacji z Funduszu Pracy składek na ubezpieczenia społeczne oraz tych składek, które są potrącane z wynagrodzenia pracownika, a więc całości składek emerytalna, rentowa, wypadkowa, chorobowa. Okres refundacji to dwadzieścia cztery miesiące. Wysokość refundacji nie może przekraczać składki naliczonej od najniższego wynagrodzenia. I przez dwadzieścia cztery miesiące jest to refundacja w pełnej wysokości tych składek, natomiast przez kolejne dwanaście miesięcy, jako dopełnienie do trzydziestu sześciu, można występować o refundację w połowie wysokości tej składki. Też oczywiście maksymalna kwota to jest połowa najniższego wynagrodzenia i składka naliczona od takiej kwoty.
Inną formą, którą w tej chwili, w związku z tym, że C I S powstał, możemy finansować i musimy finansować z Funduszu Pracy, to są, to są świadczenia integracyjne uczestników Centrum Integracji Społecznej. Przez pierwszy miesiąc okres próbny refundacja tego świadczenia to jest połowa zasiłku dla bezrobotnych. Na dzień dzisiejszy kwota brutto tego zasiłku to osiemset trzydzieści jeden złotych dziesięć groszy dokładnie. I przez kolejne jedenaście miesięcy w pełnej wysokości możemy refundować to świadczenie integracyjne. Jeżeli okres tego pobytu w C I S-ie
Instrumentu. No niemniej no, będziemy się robić wszystko, żeby, żeby było to możliwe, a zasadą korzystania z tego instrumentu rozwój lokalny kierowany przez społeczność jest e, korzystanie w formie tak zwanych lokalnych grup działania, w których żadna ze stron, czy to publiczna, czy to jeżeli chodzi o administrację, czy stronę społeczną, czy gospodarczą, bo takie muszą być w tej lokalnej grupie działania, nie ma większości. Tu jest jakby, e, stajemy się, ta lokalna grupa działania, takim lokalnym, można powiedzieć, takim malutkim Urzędem Marszałkowskim, gdzie możemy dzielić sobie te, te pieniądze, które uzyskamy z Urzędu Marszałkowskiego na takie już malutkie projekciki, które no bardzo są, bardzo są potrzebne niejednokrotnie w różnych, w różnych rejonach miasta, które mogą efektywnie wspierać tą rewitalizację społeczną. Także no, jak już powiedziałem, i tutaj też wracając do tematu tego spotkania, czyli ekonomii społecznej, jeżeli chodzi właśnie o te dokonanie takiej realnej zmiany jakościowej, również upatruję w, na danych terytoriach, również upatruję w tym pewnej roli ekonomii społecznej, która może właśnie oferować jakąś alternatywę ludziom, e, ludziom zamieszkujących dane no, zdegradowane obszary. Także no, na pewno przed nami będzie bardzo, bardzo dużo pracy i mam nadzieję, że dzięki współpracy z organizacjami pozarządowymi uda się jak najwięcej tych pieniędzy pozyskać i no, efektywnie i fajnie je wykorzystać tutaj na, na terenie miasta. Także dziękuję bardzo.
Ja Państwu drodzy chcę tylko powiedzieć tak, my ekonomią społeczną jako Pryzmat zajmujemy się tak trzy i pół roku gdzieś mniej więcej. No i tak naprawdę wszystkie spółdzielnie socjalne i tego typu podmioty przeszły przez nasze stowarzyszenie w ten sposób, że staramy się pomagać tego typu osobom, inicjatywom. Oczywiście wszystko jest w rękach tych ludzi, którzy to tworzą i zakładają, ale też można wskazać, że następuje pewne przeobrażenie, bo Jeszcze do kiedyś organizacje były tym, który głównie wyciąga, prosi i w ten sposób jakby funkcjonuje jako pozarządowe. Później udało nam się doprowadzić do tej sfery też gospodarczej, to znaczy, że stają się też, albo też próbują być pracodawcą, coś czego do tej pory wcześniej jakby nie było. I to odbywa się przy aktywnym udziale także naszej administracji i instytucji, bo my jako miasto Suwałki ile rzeczy staramy się przecierać w tym rozumieniu czegoś, czego nie ma na terenie województwa. Przykładowo to, że uchwałą Rady Miejskiej zostały przekazane w dzierżawę słupy ogłoszeniowe, w sensie, że Rada Miejska się nad tym pochyliła, nigdzie w województwie czegoś takiego nie było. To, że mamy tyle spółdzielni socjalnych, które powstały przy aktywnym współudziale Powiatowego Urzędu Pracy, także Państwa drodzy jest jakąś tam nowością, dlatego nie było nigdy. To ja jestem przekonany, że nie było i tu mogę sobie na pewno się z tym panem nie zgodzić. Tak. Jeżeli chodzi o Powiatowy Urząd Pracy, to e, wspieranie spółdzielni socjalnych jest też tak naprawdę e, aktywnością Powiatowego Urzędu Pracy w Suwałkach, e, dlatego że na przykład Augustów albo niektóre puby nie robią tego typu e, wsparcia i te osoby albo organizacje na przykład takich miast dzwonią do nas, pytają się, proszą, dlatego że tam nie ma tego zainteresowania. To, że u nas powstały spółdzielnie socjalne nie tylko przy użyciu środków unijnych, które były dysponowane przez Urząd Marszałkowski, ale także przy wsparciu Urzędu Pracy, albo także samemu ze strony organizacji czy tych spółdzielni socjalnych, jest to też kierunek, którego inne powiaty w większości nie mają. Funkcjonowanie Z A Z-u, warsztatów terapii zajęciowej czy S C I S-u to są też te podmioty, które starają się wypełniać pewną lukę, której tak naprawdę w pewien sposób nie było organizacyjnie, dlatego że te osoby oczywiście zawsze funkcjonują, jeżeli chodzi o osoby, które potrzebują pomocy i wsparcia, mówiąc tutaj o bezrobotnych osobach, które są e, obarczone jakąś niepełnosprawnością albo tym, że w życiu im się w pewnych sprawach nie wyszło i potrzebują wsparcia. Więc ta luka społeczna oczywiście w jakiś sposób jest e, u nas e, albo stara się być aktywnie zagospodarowana. Beneficjentem funduszy z rozwoju lokalnego. To jest także coś, co podjęliśmy w ostatnim czasie, bo tak naprawdę miasto Suwałki, miasto Łomża <laughs> zostały na boku w stosunku do dodatkowych funduszy. Białystok ma Z I T, taki specjalny program na siebie, tereny wiejskie mają lokalne grupy działania, a Suwałki, Łomża jako powiaty grodzkie nie mają nic. Mogą startować w normalnym rozdaniu, ale w sumie jesteśmy w tej samej konkurencji co reszta, a nie mamy własnych środków, więc no, do końca uważamy, że to nie jest sprawiedliwe i z uwagi na to, że nie zostały jeszcze pewne rzeczy podjęte, no, staramy się aktywnie coś tam robić. E, Także to istotne odprowadzenie. Więc może Państwo macie pytania, mamy tutaj różne osoby, instytucje, więc oczywiście można e, skorzystać z okazji.
Mogę panu odpowiedzieć na pytanie tych słupów ogłoszeniowych?
Proszę. Tak.
Franciszek Łupiński, my się znamy przy nim. Proszę pana, w roku sześćdziesiątym siódmym, kończąc szkołę średnią, robiliśmy taką potańcówkę jeszcze w Lyżance. To musieliśmy ogłaszać to.
No to pamięta Franek pozonowo.
Zaraz chwileczkę, ale udowodnię, że musieliśmy do Urzędu Miasta napisać pisemko wspólnie jeszcze z kołem Z M S-u, z Lyżanki, żeby mo-, mogły, mogły te ogłoszenia być na słupach ogłoszeniowych, które w Suwałkach były.
Ale mówisz o słupach. Tak, ale to jest identyczne, jeżeli chodzi o trzy lata wstecz, jeżeli ktoś chciał na przykład skorzystać bezpłatnie ze słupa, bo robił koncert, który był na przykład z funduszy miejskich i w ogóle, to także musiał pisać pismo do Rokisu o zgodę, żeby taki plakacik zawiesić.
Kolego. No.
Chodzi mi o to, że dzisiaj dysponentem tych słupów w sensie czyszczenia, ogłaszania i pozyskiwania środków jest wyłącznie tylko i wyłącznie Spółdzielnia Socjalna Perspektywa.
Czasy się zmieniły, no.
To decyzja Rady, nie moja.
Ale się nie mam nic przeciwko temu, tylko chciałem wiedzieć, jak było.
No, może ktoś z Państwa jakieś coś zaciekawiło, zapytało?
A to co ja najstarszy tyle?
W Suwałkach mamy spółdzielnię socjalną M O S, Jedyneczkę, Perspektywę, Iskrę, Centrum Terapii Aktywnej. W Nowince mamy Ekonowę. No i co są te okolice? Teraz powstaje rzeczywiście ta następna, która jest teraz aktualnie rejestrowana w Krajowym Rejestrze Sądowym. No to są te, tak, tego typu podmioty. Powstało kiedyś w Sejnach, ale nie udało się, w Sokółce także. Założyła się spółdzielnia, ale dwóch panów zamknęli w areszcie i padła, więc skład liczbowy się zmienił wtedy, no i trzeba było jakoś tam podjąć działania. To, co tutaj pani wskazała, oczywiście tutaj Urząd Pracy, te pieniążki są, więc jeżeli ktoś pomocy w biznesplanie, w rejestracji tego typu rzeczy, oferujemy my jako Ośrodek Wspierania Ekonomii Społecznej. Także jak ktoś z Państwa byłby chciał, to też można komuś powiedzieć.
A ja mam pytanie.
No.
Do pani z Urzędu, e, Urzędu Pracy. E, my jako stowarzyszenie byliśmy ostatnio w zakładzie karnym e, w Białymstoku i tam się z, e, zebrała grupa osadzonych, którzy by chcieli założyć taką spółdzielnię. E, czy jest taka możliwość, kiedy oni odbywają karę pozbawienia wolności, znaczy oni opuszczą na wiosnę, znaczy nie na wiosnę, tylko na lato. Czy jest taka możliwość, żeby oni mogli teraz w trakcie już realizować pewne rzeczy?
<clears throat> Nie ma takiej możliwości.
Muszą pójść do K P.
Muszą być zarejestrowani w Biurze Pracy.
No nie, ale mam grupę w zakładzie karnym, która chce takie coś zrobić.
<clears throat> Natomiast wchodzić na, na stronę, sprawdzać, jaki jest regulamin i jakie wnioski i sobie tam wypełniać je, <clears throat> zmieniać i jak najbardziej pracować nad tym mogą.
A to przyjdą, w, w czwartek już będzie jeden.
No. Nad, nad swoim pomysłem, nad, nad, nad finansami, nad biznesplanem.
No.
Tak? Ktoś?
Jest pytanie? Jest pan naczelnik, są przedstawiciele Urzędu Miejskiego. Ja mam głos wątpienia.
Ja właśnie jest
Czy przewidujecie jako samorząd wspieranie ekonomii społecznej w formie tej przetargów z udziałem właśnie...
klauzul społecznych.
Tak.
Nie.
No, żeby można było po prostu startować przy y, tych priorytetach tak zwanych ekonomii społecznej, czyli zatrudniając osoby z niepełnosprawnością bądź te grupy
Czy... Czy spół, znaczy, czy spół...
Znaczy chodzi o to, że
defaworyzowane.
Są
Rozwój
zamówienia są
preferencje
społeczny, tak.
pewne preferencje z uwagi na status podmiotu i tak dalej.
na etapie przetargu, tak?
Tego preferencje były i są, ale jeżeli chodzi o stosowanie, no to generalnie no my nie znamy przykładów samorządów tutaj.
To, tak, to jest podobnie jak właśnie z tymi na przykład zielonymi zamówieniami publicznymi, że są dodatkowe tam punkty za jakąś tam efektywność energetyczną i tak dalej, i tak dalej. I y, wiem też, że teraz jakby przetargi i prawo zamówień publicznych również idzie w kierunku tego, żeby no, otwierać taką furtkę dla e, podmiotów również ekonomii społecznej, ale również też jakby to prawo zamówień publicznych zmienia się w takim stopniu, że na przykład są preferowane jakby te firmy na przykład, które zatrudniają pracowników na umowę o pracę, na pełny etat i właśnie odchodzi się jakby od, od, od tego, od tych no, umów śmieciowych i tak dalej, i tak dalej, ale to jest ciekawy, ciekawy pomysł, no. Trzeba się nad tym zastanowić, tylko że no jakby no też chciałbym zobaczyć coś takiego, jak to funkcjonuje w praktyce, bo jakby prawo zamówień publicznych to się bardzo łatwo mówi zawsze o tym, że można stosować jakieś na przykład naj, najprostsza rzecz, żeby zrezygnować z tego kryterium cenowego, prawda?
Zapraszam.
Ale to właśnie zawsze ten diabeł tkwi w szczegółach. To jest to, co pani mówi, to jest bardzo słuszne i, i ważne, jestem za tym, tylko że no trzeba by się już konkretnie zastanowić, żeby no nie narazić się na jakieś tutaj e, zarzuty o, dotyczące złamania, złamania ustawy, bo to jeżeli chodzi o prawo zamówień publicznych, to jest najłatwiejsza rzecz to skontrolować i, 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 i tyle, także no.
Znaczy nie, nie ma tak, że nie ma potrzeby. Jest potrzeba, tak? Tylko y, grono, y, mamy stałych klientów, tak? Stałych klientów, których po prostu mamy tam trzydziestu klientów, mamy cały, cały czas ich mamy co miesiąc, tak?
No.
Nie? Ale no chcielibyśmy rozszerzyć, tak? Ale inni się boję po prostu. Biorą na próbę miesiąc, co mi tam pół miesiąc, tak?
No dobrze, ale to teraz mi proszę powiedzieć, ja cały czas do czego dążę?
Ja więcej pracy włożę w to.
Ja chciałabym od pana usłyszeć jedną rzecz. Czego brakuje spółdzielni socjalnej, żeby mogła konkurować z innymi spółdzielniami, z, na przykład z biznesem, z agencjami, z agencją reklamową?
Znaczy, po, ja, ja, to znaczy ja pani już powiem, z jakiej, znaczy tak, my jakiekolwiek zarobimy pieniądze, my wkładamy w rozwój. Nie mamy jako pensji pensji, tak? My swoje pieniądze wkładamy w rozwój spółdzielni i dokupujemy cały czas jakiś nowy sprzęt. Wzięliśmy dofinansowanie do nowego członka, żeby kupić następny sprzęt i wszystkie swoje pieniądze inwestujemy w, Roz, rozwijamy się. Przede wszystkim. Tak? E, tych pieniędzy, no powiem tak, nie ma tyle, żebyśmy mogli się rozwinąć na bardzo, po prostu no czas po prostu nam potrzebny, tak, żeby po prostu mieć coraz więcej możliwości. Nie możemy sobie budować drukarni, bo za sto tysięcy nikt nie zbuduje drukarni. Chociaż byśmy chcieli mieć drukarnię, tak? Ale nie możemy jej zbudować, tak? Ale jest przedsiębiorstwo, które ma te, ma te fundusze, tak? I może startować. My nie możemy się z nimi konkurować. Możemy nie robić to, coś inni nie robią. W Suwałkach nikt nie robi, nie tworzy gier komputerowych. My żeśmy zaczęli.
Czyli macie
Tylko że pani jakby chodzi o to, że jakby to są takie normalne rzeczy, które są problemy każdej firmy.
każdy
Tak, przedsiębiorstwa, każdego przedsiębiorstwa.
Dlatego dokładnie, to jakby nie świadczy o tym, że państwo ma jakąś mniej gorszą
Tylko my po prostu mamy zbyt nas...
preferencje mieć, prawda?
e, pozycję, bo to jest jakby.
Ja jestem, jeszcze raz mówię, ja jestem orędownikiem ekonomii społecznej. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że tam byłam autorką projektów. Natomiast ja cały czas nie rozumiem i nie potrafię tego. I chętnie napisałabym, nie wiem, projekt, zorganizowalibyśmy jakieś spotkanie, żeby odpowiedzieć na potrzeby. Czym spółdzielnia socjalna mająca kreatywnych ludzi i pieniądze, no bo to jednak mimo wszystko są pieniądze, jeszcze, czego jej jeszcze brakuje?
Znaczy, powie pani tak.
Rynku. No ale to rynku brakuje każdej, każdej instytucji.
Znaczy nie. Znaczy pani... Chciałbym pani powiedzieć do, do osób pracujących w spółdzielniach socjalnych. To są osoby bezrobotne, które nigdy nie prowadziły działalności gospodarczej. Kiedy oni zaczynają wchodzić w działalność gospodarczą, muszą się uczyć. Więcej niż ktokolwiek inny, bo ktoś to, to zakład, i to jest pięć osób, to nie jest jedna osoba, która mówi, ma być tak, tak, tak i sobie bierze pracownika i tak robi. W spółdzielni nie ma takiej możliwości. Po prostu...
Ale ja to doskonale rozumiem.
Tak? I teraz tak, i ci ludzie jako bezrobotni, którzy prawdopodobnie nawet nigdy czasami nie pracowali, tak? Oni się muszą wszystkiego uczyć od początku. I nie, powiem, nie mówię, że jest łatwo, jest naprawdę trudno. Dogadać się z osobą, która przychodzi, ma przychodzić osiem godzin do pracy, a która nigdy nie chodziła do pracy. I nie ma nawyku pracy. I powiem pani jeszcze, że są problemy społeczne, są naprawdę. Tak? Yy, yy, rozwiązuje się pewne umowy, potem się nawiązuje. Spółdzielnia każda się uczy. My w zeszłym roku wiele mniej wiedzieliśmy niż dzisiaj wiemy. Tak? Teraz już będzie drugi rok, rok funkcjonujemy. W pierwszym roku nie wiedzieliśmy, gdzie są pieniądze, gdzie można ich zdobyć, tak? Bo to był pierwszy rok, który po prostu no, musiał się obrócić, tak?
Mhm. Jasne.
W tym roku będziemy wiedzieli więcej, jeszcze więcej i po prostu i, i to jest napędowe, tak? Tylko na przykład niektóre spółdzielnie są nastawione, nasza spółdzielnia, jako żeby nie pasujemy do innych spółdzielni, jako my, jako spółdzielnia.
Super.
Tak? Bo my się zajmujemy całkiem inną gałęzią, inni się tam jakieś, yy, zajmujemy w większości się społecz, społecznie, dziećmi niepełnosprawnymi, tam nie wiem, jeszcze sta, starszymi ludźmi i różnymi ludźmi tam, ten, ale nikt się nie zajmuje typowo przedsiębiorstwem, te, znaczy gałęzią, jakby to powiedzieć.
Się zapętliliśmy.
Nie, nie. My jako spółdzielnia zajmujemy się reklamą i takich przedsiębiorstw jak my jest dużo w Polsce.
Chociaż robimy coś innego, tak, niż inni, chociaż też robimy tak jak kubki, koszulki, tam... O, na przykład drukujemy na glazurze. Robimy nadruki y, obrazów. Jesteśmy jedyni do Warszawy i do Gdańska. Nie ma nikogo i współpracujemy no, z trzema sklepami tylko. No ale uczymy się.
No to świetnie.
Ale, ale ludzie, ale tak, ale ludzie wiedzą, e, fajna sprawa, tak? Ale ludzie są jeszcze nieprzekonani do tego. I mamy tych płytek, mamy zamówienia, to powiedzmy tam co miesiąc tam małe takie jakieś tam e, pakiety tych płyt, e, tych płytek. Ale powiem szczerze, że też ludzi musimy dostosować do tego, że można sobie zrobić takie coś. Ludzie się muszą uczyć.
Oczywiście.
Stowarzyszenie Featon zajmuje się osobami, które wychodzą właśnie z zakładów karnych, osobami, które są bezdomne, pomagają im. I te stowarzyszenie, ci część ludzi, którzy są beneficjentami, brzydko mówiąc projektowo, spółdzielni Featon, są uczestnikami właśnie u nas w Centrum Integracji Społecznej, więc my współpracujemy z każdym stosownym, każdej jesteśmy otwarci.
Kierujemy do C I S O. Znaczy, na razie, na razie pracujemy na przykład przy przesuwa, przesuwaniu ludzi, tak? Ale że gospodarczo to po prostu, znaczy tak, my musimy mieć dla C I S u coś konkretnego zagwarantowania i oni muszą mieć też możliwości, tak? Problemy.
Powiedziała tyle możliwości, że gwarantuję, że jak wy ich nie weźmiecie, to ja je wykorzystam.
Proszę bardzo, zapraszamy. Zapraszamy do współpracy, proszę bardzo.
Natomiast musicie Państwo się spieszyć, żeby wystarczyło tych pieniędzy.
Właśnie, bo to już zaraz
O, a powiem pani jeszcze lepszy numer, bo teraz tak, nikt nie w Europie, powiem pani, pani tak, jesteśmy jedyni, którzy wiedzą, jak to zrobić, tak, bo sam na tym pracowałem, jak drukować na, na terakotę.
Kafle z prezydentem.
Nie, chodzi o to, żeby tam nie było strzelanki, to miało być turystyczne, tak? I powiem szczerze, że na razie boję się, że są nieprzygotowani na to.
Panie Marianie, proszę bardzo,
Nie, po prostu chcę po prostu stworzyć.
Dlatego Wydział Promocji zlikwidowali.
Jak stworzę, pokażę, czy to funkcjonuje, działa, tak? Wtedy może ich przekonam do tego. A że jak ja powiedziałem, że mam pomysł, tak? No to no sorry, no fajnie, że masz pomysł, nie? Ale dopiero ja, ja zrobię i zaczniemy rozmawiać, tak? Inaczej to
Panie Krzysztofie, wyciągam wniosek, że tak pan podziałał, że zlikwidowano Wydział Promocji.
Nie, no gdzie? Likwidowali, naprawdę? A kto im robi reklamy w autobusach? Ja im mogę robić.
Reklamy w autobusach. P G K. Oni mają te autobusy.
Ale też likwidują.
Też?
Znaczy łączą.
Łączą.
Poszło.
Krzysiek, ty nie udawaj, że nic nie wiesz.
Lepiej.
Szybko, szybko.
To...
Konkurencji nasza na rynku.
Dobrze, Państwo drodzy, czy jeszcze jakieś ten, bo myślę, że mogę ogólnie zamknąć. Jeśli ktoś z Państwa ma jakieś pytania, to oczywiście może podejść czy porozmawiać indywidualnie.
Kończymy.
Dobra, dziękuję bardzo.
A nie, jeszcze mam jedno pytanie do pana naczelnika. Mogę?
Tak.
Jak urzędnika to W ramach re, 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 rewitalizacji społecznej, nie?
Śmiało.
I była mowa też tam walka z patologią społeczną. To w ramach tego tworzenia tych, prawda, konkursu tego, tak? Tych punktów, które tam będą tworzone, bo pan powiedział.
Jeśli będzie tworzony plan rewitalizacji społecznej, w zależności od...
No plan, o, o, dobrze, w tym planie, żeby ująć tą patologię, która nie jest tylko jedyną w naszym mieście, sprzątanie po czworonogach, wie pan? O to jest plan.
To tylko zależy od państwa. Jeżeli ludzie uznają, że jest to na tyle ważne i problem na danym obszarze, no to proszę bardzo.
Nie, to jest prośba ważna. To jest plaga.
Ale się połamał troszeczkę, czy nie za bardzo?
Osłona na obiektyw tylko się połamała.
A to jak osłona, to pół biedy.
No i co z tego, jak, jak moja wnusia ma chodzić, to...
Ja się Skowroński Swoje fundusze zagraniczne.
Ja się Skowroński